Za każdym razem coś odkrywam nowego w sobie. To, że dziewczyny tyle mówią, to jest taka inspiracja dla mnie, gdzie ja dla, sie- dla siebie i z siebie coś wyciągam. Niekoniecznie muszę się tym dzielić na forum, ale każde spotkanie na tych warsztatach, każde ćwiczenie, które wykonujemy, e, no sprawia, że czuję się taka bogatsza wewnętrznie, spokojniejsza, odpoczywam, a jednocześnie się poznaję.
Mhm.
Po pierwsze wierzę w siłę kobiet i w to, jak kobiety się spotykają, że dają sobie moc. Po drugie wierzę w warsztaty głęboko i sama tego doświadczam, prowadząc już różne warsztaty, ale biorąc w nich udział z wielką przyjemnością, jak one dużo dają uczestnikom. Po trzecie, kocham jogę. Od piętnastu lat praktykuję i z dużą przyjemnością zobaczyłam, jak młoda Martyna potrafi wspaniale prowadzić zajęcia.
Po pierwsze, urocze miejsce. Po drugie, myślę, że pewnie większość z nas przyjechała tu po to, żeby troszkę się zresetować, troszkę odpocząć, nacieszyć przyrodą. No ale oprócz tego tak zajrzeć w siebie.
Potraficie stworzyć takie warunki, pociągnąć ten temat i może dlatego dziewczyny tyle mówią i tak mówią.
Mhm.
I to są takie osobiste, e, wartościowe rzeczy, które są po prostu rozwojowe.
Mhm.
Taka zwyczajna wycieczka do lasu może być nadzwyczajna.
Tak.
Ja kocham las, ale on dzisiaj był zupełnie inny przez te proste ćwiczenia jednocześnie, które nam dały taką frajdę, więc... I ja zawsze mnie zadziwia, że ludzie, którzy się kompletnie nie znają, bo część z nas się znała, ale część z nas się nie znała w ogóle, może w takim krótkim czasie stworzyć y, całką, całkiem fajną paczkę, no może nie przyjaciół, bo to dużo, ale takich y, y, znajomych i ludzi, którzy y, dobrze się ze sobą czują.
To osoba Renaty, bo, bo ja potrzebowałam odpocząć, można było odpocząć w każdym innym miejscu, natomiast to, że znam pracę, wiem, jak Renata pracuje, e, to to spowodowało, że właśnie tutaj.
Mhm.
I to by było na tyle.
Dziękujemy.
Dziękujemy.